Cześć! Błyskawiczne ogłoszenia przed filmem, który zaraz się Wam wyświetli. Chciałem dać znać, jak wygląda u mnie obecnie sytuacja z, że tak powiem, konkursami. I po pierwsze, są konkursy na podstronie na żywo i tam możecie zobaczyć, czy jest jakiś konkurs. W tym wypadku mamy konkurs na wygranie dwóch egzemplarzy Ukrytego Obserwatora i jest to konkurs do 6 września, a nie sierpnia, to muszę szybko poprawić. A drugie miejsce, w którym możecie grać i coś wygrywać, jest to podstrona Społeczność, gdzie co tydzień wyskakują Wam trzy książki i wy decydujecie, jaką następną książkę zrecenzuję. No i w komentarzach, jeżeli napiszecie jakiś tam dowolny komentarz, to możecie wziąć udział w losowaniu bonu do Empiku o wartości 50 zł, który to bon jest rozlosowywany na koniec danego miesiąca. Także zachęcam, zapraszam i już nie przedłużam. Zapraszam Was do oglądania filmu. Cześć! Cześć, witam Was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku wtorkowych recenzji bez sponsorowanych recenzji i tym razem mam dla Was książkę Pomagając innym, pomagasz sobie, napisaną przez pana Marcina z Frysztyka. Frysztaka, zawsze się mylę. Zapraszam. Jest to już druga książka pana Marcina, po którą sięgam. Wszystkie one są dość krótkie. Właściwie to jest bardziej, nie wiem, czy nowelka, czy powiastka, czy opowiadanie, jak to nazwać. Ma 70 stron, w miarę dużą czcionkę i ogólnie czyta się to błyskawicznie. Wcześniej bodajże sięgnąłem po 365 kroków, jeśli się nie mylę. Tak, Mistyczną podróż 365 kroków. Możecie znaleźć moją recenzję oczywiście na moim kanale. Być może zrobię osobną playlistę dedykowaną temu autorowi. Bodajże w lutym tego roku po tą książkę sięgnąłem. No a tym razem mam dla Was inną opowieść od niego, od autora.
Standardowo moja recenzja. Oczywiście tym razem ta recenzja będzie bardzo krótka, także musicie mi wybaczyć, że zasadniczo ta minutowa wstawka na początku i na końcu opowieść o tym, o co chodzi z Marfi Szmarkiem Malmanem, będą tak długie i będą de facto zajmowały większość tej recenzji, albo przynajmniej połowę. W każdym razie i tak postaram się coś z tego wyciągnąć i zasadniczo moja recenzja będzie się składać na początku z opowieści bez spoilerów o tym, o czym jest ta książka. Potem zamiast cytatów będę miał dla was negatywną recenzję 1 na 10, jaką ktoś wystawił na Lubimy Czytać, bo zakładam, że te 10 na 10 to nie ma co cytować, bo już bez przesady. Następnie będzie moja opinia i moja recenzja, ocena od 5 do 10, w tym standardowym takim moim przedziale po prostu. A na końcu będzie standardowo o konkursach i o współpracy z Marfi Szmalkiem Malmanem. Także nie przedłużając, już zaczynajmy. Książka zaczyna się cytatem autora z samego siebie, co jest trochę dziwne. I mamy tutaj wiersz po prostu. Pomogłem raz człowiekowi, nie mogło mi wyjść z głowy, jak został potraktowany, niesłusznie z błotem zmieszany. Wystarczy dobre słowo, wystarczy dobry gest, by duch jego się uniósł, teraz uśmiechnięty jest. Jest to wiersz Uśmiech ducha. Książka podzielona jest na tygodnie, na tygodni tych 14, w których to odbywa się przemiana w naszym nastoletnim, 17-letnim dokładnie bohaterze, który pochodzi chyba z w miarę normalnego domu, ale jest po prostu takim zepsutym gnojkiem, który w końcu, na samym początku książki, więc to nie jest żaden spoiler, w końcu robi na tyle przypałowe rzeczy, że jakby dostaje pracę społeczną, ląduje przed sądem najpierw, a potem dostaje tę pracę i w sumie od tego momentu zaczyna się jego przygoda, ponieważ musi pracować w domu opieki i tam ma takiego starszego pana, bodajże Józka, jeśli nie mylę teraz imienia, tak, Józka, który właśnie go tak uczy życia, stara się w nim rozwinąć jakąś duchowość, sprawić właśnie, żeby on był bardziej sensowną osobą. No i czy mu się to uda, oczywiście należy tutaj, że tak powiem, przeczytać samemu, żeby się dowiedzieć, jak to tam poszło.
Ale zasadniczo poza tym, co teraz powiedziałem, no to nie mogę nic więcej powiedzieć, żeby nie zaspoilerować niczego dla was. Niemniej jednak mamy bardzo negatywną recenzję w moim drugim segmencie jako cytaty. Tutaj jakiś tam gościu pisze do nas, zerknijmy tylko, czy jest to standardowy hejter. Nie, nie jest to do końca standardowy hejter, pan Macio Zywy, gdyż napisał 170 opinii, czyli zasadniczo trochę już czytał rzeczy, a nie tylko, że napisał jedną opinię i się zmył, zlubimy czytać. No i powiedział: przyznam szczerze, że nie doczytałem do końca. Strasznie toporne pióro. Zdania dwu-, trzywyrazowe sprawiają, że wygląda to jak spis komend wojskowych. Jestem przekonany, że pisał to ksiądz. Przekaz nieprawdopodobnie naiwny i mimo dobrych intencji raczej szkodliwy i przekornie najbardziej szkodzi Kościołowi. Dowiemy się na przykład, że internet jest zły, a jedyne co dobre na tym łespadole to wiara, no i oczywiście Kościół. Bo przecież Bóg bez Kościoła nie ma sensu. Jeśli pisał to ksiądz, to tylko świadczy o tym, jak mocno oderwany jest kler od rzeczywistości. No ale tylko jego część, bo spora grupa doskonale odnajduje się od tysięcy lat. Nic dziwnego, że Kościół traci wiernych, bo takim przekazem tylko zniechęca, wręcz się ośmiesza. Kościół kompletnie nie rozumie, że ludzie są coraz bardziej światli i takim topornym tekstem strzela samemu sobie w kolano. To jest pozycja dla fanatyków, a ich przekonywać nie trzeba. Intencje zacne, ale dobrymi chęciami wybrukowana jest droga do piekła. Nie tędy droga, zdecydowanie nie tędy. Stanowczo odradzam omijać galopem. Także mamy bardzo mocną opinię. Oczywiście książki nie napisał ksiądz, tylko właśnie nasz uduchowiony autor. No i oczywiście pozostaje mi się nie zgodzić z tą recenzją <laughs> naszego pana. Nie mogę powiedzieć o tym, że te zdania tam są dwu-, trzywyrazowe. Nie sądzę, żeby było ich tak dużo. Raczej może są tu w miarę krótkie zdania, ale jest to raczej taki styl, który jest tutaj po prostu narzucony. No, oprócz tego, no, ciężko byłoby, żeby z tej książki wychodziły jakieś inne mądrości i żeby to jakoś inaczej się, że tak powiem, pozycjonowało. Jeżeli mamy tutaj gościa, tego Józka, który tam chyba jest po 80 czy w okolicach 90, jest starym mężczyzną, którego kompasem moralnym był Kościół katolicki i wiara w Boga oczywiście, więc jakby to szło tędy przez cały czas, więc on starał się po prostu to wpajać temu młodemu dzieciakowi. Więc jakby mi to zupełnie nie przeszkadzało i było dla mnie to jak najbardziej okej. To, co mi przeszkadzało z kolei, to to, że po prostu autor poszedł, nie wiem z jakich powodów, ale po prostu po linii takiej naprawdę bardzo irytującej, mianowicie tutaj macie tekst i wam by się wydawało, że to jest jakiś opis, ale nie, tu jest masa dialogów, które są po prostu pisane w jednej wielkiej szpalcie tekstu. Także liczę na to, że w przyszłych tekstach to zostanie, aż w drugiej tam powiedzmy wydaniu całości, jeżeli będzie, to zostanie to naprawione, no bo jednak czytało się to dość dziwnie w taki sposób. Zdarzało mi się z dwa razy, że nie wiedziałem do końca, kto w tej chwili mówi i musiałem się cofać albo tak właśnie skupiać, co tu się dzieje. Także raczej jestem zwolennikiem tego, żeby jakoś były rozdzielone te osoby mówiące i było widać, kto co mówi. Nie przeszkadzała mi ta naiwność, powiedzmy, całego tekstu, ale już za ten właśnie, za to łamanie odejmuję jeden punkt. No a drugi punkt odejmuję głównie ze względu na to, jaka jest objętość całości, więc 60 stron. No i że nie jest to na pewno jakieś dzieło takie na jakimś tam super najwyższym poziomie, no bo niestety tak jak mówi tam ten krytyk, że czasami ociera się ono o banał, no ale może też ten właśnie starszy mężczyzna mówił dość banalne rzeczy, nie każdy przecież starzec jest mędrcem. Ale no jak na taką właśnie krótką opowieść, nie mogę tej książce dać mniej niż 8 na 10. Całkiem wam polecam, raczej jest to książka też nie stargetowana na mnie i to jest raczej tego typu kwestia. Moim zdaniem jest ona stargetowana pod nastolatki, Jeśli znacie jakichś nastolatków, którzy na przykład są chociaż lekko tam uduchowieni, to może im ta książka się spodoba. Zwłaszcza że jest, tak jak nie zdążyłem powiedzieć, za darmo na stronie autora na wilusz.org. Także zachęcam. Z mojej strony 8 na 10 i to wszystko. Dzięki. Cześć. I to wszystko, moi drodzy. Zachęcam Was standardowo do lajkowania, komentowania, subskrybowania i udostępniania tego filmiku. Będę Wam bardzo, bardzo wdzięczny. Jeśli chodzi o moje konkursy, no to możecie brać udział w konkursie, który jest cyklicznie. Od soboty do środy możecie głosować na karcie społeczności w ankietach i jeżeli tam komentujecie, to macie szansę co miesiąc wygrać bon do Empiku na kwotę 50 zł na karcie na żywo, czy tam w shortsach jest też film, w którym o tym to tłumaczę, tak króciutko. A jeśli jeszcze nie słyszeliście, to możecie poczekać i wtedy dowiecie się, o co chodzi z moją współpracą z Marfisz Markiem Malmanem. No i to już wszystko. Bardzo dziękuję. Cześć. Cześć. Witam Cię w najgłębszych odmętach mojej recenzji. To jest, jesteśmy już po tym, jak opowiedziałem Ci o książce, następnie podrzuciłem parę cytatów, a na zakończenie dałem swoją opinię i swoją ocenę. A także jesteśmy już po tym, jak zachęciłem Cię do komentowania, czyli jest już po ciemnym ekraniku. Czemu zabrałem Cię aż tutaj? Jesteś pewnie jedną z 10% ludzi, które oglądają recenzję do końca. Mianowicie mamy, o sorry, z tej strony nowego sponsora danego odcinka albo danych odcinków. Jest to studio Marfisz, z którym podjąłem współpracę i w którym będą się ukazywały moje recenzje, a właściwie takie trochę embedy tych recenzji. No i to w sumie tyle. Więcej powie Marek, który się pojawi jeszcze po mnie na zakończenie. A ja dziękuję Ci, że obejrzałeś tą recenzję. Obiecuję, że po kilku, kilku odcinkach postaram się już zdjąć te dodatkowe niecałe 4 minuty, które będą wydłużały niepotrzebnie odcinek. Dzięki, cześć.
Dzień dobry, moi drodzy, przychodzę do Was dzisiaj z wesołą, bardzo wesołą wiadomością. Wiadomością dotyczącą księgarenki Marfisz. Tej mojej księgarenki, za pomocą której sprzedaję swoją trylogię fantasy Król Myśli oraz thriller Cień Przeszłości. Otóż, moi drodzy, księgarenka Marfisz, mikrozespół do wielkich zadań, zostanie już niebawem, w ciągu kilku najbliższych dni, powiększony o kolejną osobę. Dołączy do nas znany z internetu pod pseudonimem Skrajnie Skończony pan Dawid Gawałkiewicz, recenzent książek, przeróżnych książek. Pan Dawid Gawałkiewicz napisał kilkaset, jeśli nie kilka tysięcy recenzji książek. Takie wzmocnienie naszego zespołu z pewnością sprawi, że poziom księgarenki podniesie się bardzo wysoko i będziecie Państwo chcieli coraz częściej korzystać z tych materiałów, które tam w tej księgarence są publikowane. Już niebawem recenzję pana Dawida Gawałkiewicza, jego nowo przeczytanych książek. Ja także tutaj, sugerując się tymi recenzjami pana Dawida, dołączam do tego moje recenzje, ale to nie wszystko. Otóż zapraszam Was, zapraszam tych, którzy mnie oglądają tutaj na kanale YouTube, którzy śledzą moje poczynania, zarówno jako pisarza, jak też youtubera, czy też człowieka, który publikuje swoje treści na różnych portalach społecznościowych. Zachęcam Was do wsparcia naszego zespołu, do dołączenia naszego zespołu. Macie pomysł na jakieś teksty, na opowiadania, wiersze, recenzje? Ja bardzo chętnie to wszystko opublikuję na stronach księgarenki Marfisz. Zapraszam gorąco. Już niebawem recenzję pana Dawida Gawałkiewicza. Jak również moje skromne, te z serii filmów, które prezentowałem, prezentuję nadal na swoim kanale, kanale W Świecie Króla Myśli, z serii filmów książki, które czytam. Zapraszam gorąco na strony księgarenki Marfisz. Tutaj będzie się coraz więcej działo. Taki jest plan, a ja lubię swoje cele osiągać.